Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj mam gościa, a jest nim właśnie Pogmichu.
No siemanko.
I w dzisiejszym odcinku, widzowie, pokażę wam kilka aut dla początkujących graczy na start w ogóle. Jak można sobie szybko takie łatwe auta kupić, co można, jakie sposoby w ogóle na łatwe zarabianie przez te auta i ogólnie dojście z na przykład zwykłego takiego Camara do limitowanych aut. Więc widzowie, oglądajcie odcinek do końca, jeszcze wam zapowiem konkursik. A więc tak widzowie, zostawicie subskrypcję na moim kanale, tak samo macie subskrypcję zostawić na kanale Pogmichu, który jest w opisie, dać lajka i napisać w komentarzu, że zrobiliście te rzeczy, to w następnym odcinku widzowie, co robimy Pogmichu?
Wyniki będą na konkursu.
I na co?
Tak, razem robimy ten konkurs o Volbike'a, składamy się go właśnie na połowę dla was i będzie po prostu losowanie z was.
Tak widzowie, więc w taki sposób możecie wygrać Voltbike'a. A więc widzowie, ja już przechodzę do odcinka i już pokazuję wam pierwszą rzecz, która jest bardzo opłacalna. Sprawdziliśmy to niedawno właśnie z Pogmichu. A więc chodźmy, idziemy sobie tutaj do wentów. Ja już otwieram, dobra. I teraz tak widzowie, Pogmichu nam pokaże, co mamy wziąć, ale to za chwilkę jak wyjdziemy. Bo w sumie to jest jedna z tańszych metod. No mów.
Ogólnie pierwszą jakby to jest odcinek bardziej dla początkujących, ale oczywiście dla graczy, którzy są bardziej OG i są bogaci, też jest dobry ten odcinek, więc polecam obejrzeć. Ogólnie kiedy zaczynacie grę, polecam wam kupić tutaj auto Model 3. Jest to auto, które kosztuje 16 tysięcy. Może wam się wydawać, że jest słabe, ale jeśli kupicie do niego silnik za 50 tysięcy, to wtedy ja sobie szybko odpalę silnik, tu mam silnik już włączony i wtedy jest to łącznie 76 tysięcy. I to jest auto, które może jego stop speed jest 160. Jest to najlepsze auto jakby na start, polecam go bardzo.
Weź się może rozpędź, weź się rozpędź tym.
A no wiem, rozpędzam się.
Dobra. I zaraz spróbujemy, nawet wezmę sobie zwykłe to samo auto, tylko żeby bez ulepszeń.
Rozpędzimy się. Jedziemy ogólnie
Zobaczymy, jak to jedzie. W sumie to też może być spoko. Więc zaraz sobie zespawnuję takie zwykłe. Albo w sumie teraz, weź mnie wysadź tutaj, czekaj. Ja sobie wyjdę. Zespawnuję to samo, tylko że bez ulepszeń.
Dobra.
Gdzie to jest?
Dobra.
Wzór 3, tutaj mam po polsku. Dobra. I bez ulepszeń, dawaj, ustawiamy się tutaj. I pokażemy widzowie, patrzcie, jak to teraz wolno jeździ. A co dopiero jak to się ulepszy. Dobra, jedziemy, start. Zobaczymy w ogóle, jak to jedzie, powolutku czy jak wyprzedza. Patrzcie widzowie, jak on mnie wyprzedza. Ja nie mam ulepszenia, on ma ulepszenie, nie? I patrzcie widzowie, jak to jest, zmienia różnicę w ogóle jazdy. On już jest pewnie na końcu mapy, on jest przy 1 milion story, ja jestem tutaj.
Dlatego Ogólnie większości osób myśli, że Lamborghini za 100 tysięcy jest najlepszym pojazdem na start, ale to jest naprawdę, w porównaniu do tego auta, jest to naprawdę słabe auto.
No.
Ale ogólnie przejdźmy dalej, jeśli już gracie, już trochę jakby macie już trochę wbiliście tych pieniędzy, to mamy ogólnie teraz jakby takie dwa auta, teraz wam do zaprezentowania, takie, które możecie sobie wybrać. Pierwszym jest to Aclayer, ty zespełnij drugie auto.
Dobra, czyli drugim autem jest widzowie Roadster.
Tak, tak.
Ja już go tutaj wam respawnuję. Gdzie on jest? Czekajcie, już wam szukamy.
Jeszcze go nie ulepszaj, na początku bez ulepszeń.
Dobra. Mamy Roadsterka.
Ogólnie Aclayer kosztuje 500 tysięcy, a twoje auto 600 tysięcy.
Tak, czyli moje 600 tysięcy.
I teraz
Więc widzowie, wydaje się droga cena, ale zaraz zobaczycie dlaczego.
ogólnie tak. Ogólnie tutaj Aclayer, czyli Bugatti tak zwane, jest, możemy sobie przetestować też, przetestujemy sobie. Aclayer jest ogólnie szybszy, ma lepszego top speeda, a Roadster, ale ogólnie jest, może jest jakby wydaje wam się gorszy, bo może tam chyba tylko 215 albo 220, ale ma o wiele lepsze przyspieszenie niż Aclayer. To sobie teraz ogólnie przetestujemy. Chodź, zacznijmy tutaj drogą i pojedziemy do Creator City, tutaj możemy ogólnie.
No spoko, dobra, to dawaj.
I teraz możecie sobie... Dobra, tutaj się ustawimy.
Ja mam trochę lagi teraz, jak widzicie, ale raczej nie będzie przeszkadzało w wyścigu. Dobra, to jedziemy. Zobaczymy.
Okej, to jedziemy.
Widzicie, on mnie już prawie wyprzedził. Ale nie, teraz ja się rozpędziłem. Zobaczymy.
Ogólnie on mnie wyprzedził, dlatego że ma lepsze przyspieszenie, ale ogólnie Aclayer jak się rozpędzi, to będzie szybszy od tutaj Roadstera. Więc ja ogólnie tak osobiście wam w sumie polecam to Aclareina, dlatego że jest ogólnie, o widzicie, ja już już go tutaj prześcigam, tylko że ja się tutaj bardziej rozpędzam, ale ogólnie no możecie sobie wybrać, bo te dwa auta są naprawdę dobre. Okej, jeśli ogólnie, to może chodźmy do następnego już pojazdu teraz, tak może przejdźmy.
No, teraz następny może być pojazd w sumie. Dobra, widzowie.
O, to może chodźmy do towna, wiesz co chodzi.
No, to widzowie, zaraz się widzimy w townie.
Jeszcze jesteśmy już widzowie ogólnie i tutaj ogólnie najlepszym pojazdem za milion, kiedy już bijecie te swoje pierwszy milion, to polecimy wam najbardziej oto Black Hawka. Może zapytacie się dlaczego, ale może wam lepszy jest jet, bo jest szybszy, ale jest to nieprawda, dlatego że jet, czyli samolot za milion jest naprawdę słaby, dlatego że może jest o wiele szybszy niż o tutaj Black Hawk, czyli nasz helikopter, ale jego sterowność jest bardzo słaba, a tutaj Black Hawk jest bardzo dobry.
Patrzcie widzowie, teraz jadę już 100 na godzinę, tak jakby to powiem. 120 nawet dochodzi w tym momencie.
I to bez ulepszeń, widzowie, jak widzicie. I to auto jest, znaczy ten helikopter, nie jakie auto. Jest bardzo popularny, widzowie, do rabunków. Mamy szybko się przemieszczać, możemy w powietrzu jeszcze lepiej niż na przykład policja by nas goniła. 130 teraz bym jechał normalnie. Jak będziemy zniżać, to 140.
Możesz też rakietami strzelać.
Tak, rakietami możemy strzelać, jakby policja, już wam to pokażę nawet. Tu mamy bombę zwykłą, która leci tak i mamy jeszcze taką inną bombę, która leci w dal. O, widzicie? Fajnie to w ogóle działa. A więc widzowie, ulepszę sobie to nawet. I widzowie, to leci. Jak widzicie teraz z ulepszeniem od razu 120 na godzinę. No to jest szybkim dosyć bardzo, dosyć szybka helka. Jak macie, widzowie, ulepszenie na piątkę, nie wiem, w helikopterach też działa ulepszenie, co nie?
Nie, nie ma ulepszeń chyba.
A silnika nie ma?
Nie, nie ma.
A nie, nie ma.
Chyba.
Nie ma, rzeczywiście. No to właśnie, ale widzowie, jak nawet nie ma ulepszenia, patrzcie, jak to szybko lata. Niby jest za milion, ale widzowie, zaraz wam powiemy, co z tym dalej, więc widzowie, to się opłaca. A kolejną rzeczą jaką jest, powiedz.
Dlatego jeszcze możesz cargo shipa rabować.
No właśnie, tym możemy cargo shipa rabować, a innymi rzeczami, samochodami się niestety nie da. A tym jest bardzo łatwo. Dobra, co jeszcze możemy tu użyć, jakbym tak powiedzieć?
Ogólnie jak macie kolejny milion, bardzo fajnym jest tutaj ogólnie Volbike, ty też możesz sobie wziąć.
Ja niestety nie mam Volbike'a.
Volbike?
Nie mam Volbike'a, nie kupiłem.
Aha, bo ty ten.
W sensie miałem, ale wytradowałem. No bo to ja będę helką latał, ty tym.
No tak, dobra. To ty będziesz po prostu mnie obserwować po prostu.
No.
Ogólnie Voltbike jest chyba najszybszym pojazdem w grze, który się najszybciej rozpędza. Może on 215, ale on ogólnie bardzo szybko się rozpędza. Może mieć w 3 sekundy dojść do 160. Jest ogólnie mały, jest naprawdę bardzo dobrym pojazdem.
Ostatnio nawet wam, widzowie, powiem, że robiliśmy właśnie z Pogmichu i z innym kolegą właśnie wyścigi takie sobie na zabawy w jailbreaku. I właśnie Voltbike'iem chłopak nas wyprzedził tak w bardzo szybkim tempie. Mimo że mieliśmy dobre limitowane auta z silnikami, jeszcze było nam ciężko, więc widzowie...
Takie jak Torpedo na przykład.
No właśnie, torpedo ja jechałem, mam torpedo, jak widzicie, już wam pokażę nawet.
Bo to...
Oczywiście w polubionych.
Może Torpedo jest chyba jeden z najlepszych aut w grze, ale Voltbike jako na początku wyścigu wyprzedzi Torpedo, dlatego że ma najszybsze przyspieszenie w grze, jak się nie mylę, ale chyba drugie albo pierwsze, jakoś tak ogólnie.
Mam torpedo. No coś takiego. Dobra widzowie, i przejdziemy jeszcze do tego, co robić, jak mamy tyle limitowanych aut i na przykład mamy dużo, znaczy jak limitowanych, właśnie mamy za milion aut i mamy dużo na przykład kasy, nie wiem, ja mam na przykład w tym momencie 1 500 000 i nie wiem, macie na przykład kupić sobie kilka znaczy tych właśnie za milion aut i wytradować, widzowie, sobie je na limitowane auta, przez co po prostu wasz ekwipunek staje się bogatszy.
No to chyba wszystkie nasze teraz.
Więc widzowie, na przykład takie, o właśnie, to jest jedno z tańszych limitek właśnie, a spoko nawet, jest szybka, pokaż, jak to jeździ w ogóle szybko, jedź.
O, na przykład takie limitowane auta, powiedzmy.
Zobaczymy, jak to szybko jedzie.
Dobra, czekaj.
Bo jednak takie limitki są bardziej opłacalne wytradować się później niż takie właśnie zwykłe za milion auta, które możemy jeszcze zdobyć, niż te limitki, których już się zdobyć nie da. Jak widzicie, dosyć szybkie to jest, ja teraz nie widzę, ile to jedzie na godzinę. Ile to jedzie teraz?
Teraz 222, a już 230.
222. O, no to widzowie, to jest bardzo szybkie, a nie, w sumie nie takie tanie. Ile to kosztowało? 1,5 miliona? Ile to kosztowało?
Tak.
No właśnie, więc widzowie, to jest tanie.
Ale bo to mega staniało to auto ogólnie.
Czyli na przykład kupicie sobie właśnie tutaj na przykład Black Hawka i wy jeszcze dołożycie sobie na przykład UFO i macie od razu taki sobie właśnie Snake. Albo na przykład zamiast UFO, nie wiem, Chirona. Więc widzowie, to jest bardzo fajna metoda na limitowane auta. Przy okazji, no.
Albo na przykład możecie kupić sobie też takie auto Lego, które jest jakoś, jak się nie mylę, warte 1 400 000, tyle co nasze.
Ja je widzowie wam pokażę, już wam pokażę. Ja je tutaj gdzieś mam w ekwipunku. Tu są moje limitki.
Ogólnie teraz jak macie takie rzeczy za milion i nie macie żadnych limitowanych aut, to bardzo polecamy wam ogólnie pójść na trade i się wytradować, bo teraz właśnie takie auto Lego i właśnie te auto, które wam przed chwilą pokazałem, czyli Snake, to one właśnie teraz bardzo, bardzo staniały. Znaczy potem zdrożeją, więc polecam, jak chcecie mieć fajne, limitowane auto, to teraz je kupić.
Dokładnie widzowie, więc takim akcentem w sumie moglibyśmy zakończyć ten odcinek.
A wydaje mi się...
Pamiętajcie o konkursie, który zapowiedziałem na początku odcinka. Jak teraz nie słyszeliście nawet na początku, to cofnijcie sobie ten początek, bo możecie wygrać Volta. A widzowie, ja się z wami będę żegnał, tak samo po gmichu. A więc trzymajcie się widzowie do kolejnego odcinka, no i hej!
No cześć, cześć.